Stajenki nie szukaj i do gospody nie pukaj. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. W mieście nie szukaj schronienia, nie znajdziesz tam wybawienia. Z Maryją do nas przyjdź, przynieście ze sobą dziecinę. Jest miejsce w naszej rodzinie, dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Przynieście ze sobą dziecinę, jest miejsce w naszej rodzinie. Dla Boga u nas zawsze otwarte drzwi. Prosimy do domu swojego, rodziny Syna Bożego. On pokój światu da. Narodzi się w cichej stajence, na radość świętej Panience. On zbawi ludzkość oraz cały ten świat. Narodzi się w cichej stajence, na radość świętej Panience. On zbawi ludzkość oraz cały ten świat.
Jezusa Narodzonego wszyscy witajmy, Jemu po kolędzie dary wzajem oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą wiarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na ścianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy też za kadzidło Panu nadzieję, że Go będzie widzieć w niebie, mówiąc to śmiele. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy za mirę miłość na dowód tego, że Go na wszystko kochamy z serca całego. Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Oddajmy wesoło, skłaniajmy swe czoło, skłaniajmy swe czoło Panu naszemu.
Dnia jednego o północy, tym zasnął tej pięknie mocy. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Zawsze czepek kochałem i na drugim zawołałem. Dla Kubę, dla Maćka i dla Kazimierza, wysłali czym prędzej, mówi pacierza. Dla Kubę, dla Maćka i dla Kazimierza, wysłali czym prędzej, mówi pacierza.
Nie zaraz się podźwignęli, bo byli twardo zasnęli, ale ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę.
Ale ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę. Każdy wprawdzie wszystko słyszał, to na słowie buzie dyszał, ale nam o strachu nie chciał powiedzieć, na Maćka wskazywał, ten musi wiedzieć. Ale nam o strachu nie chciał powiedzieć, na Maćka wskazywał, ten musi wiedzieć.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudź się, dzieciątko, co tak słodko śpi.
Judea to dziś niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców dni.
Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń.
I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dziecka może kryć się broń.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Ciężko ojczyznę wspominać z pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt.
Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd. Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie nasi kiedy szli.
Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Jeszcze nie wiemy, co nam przeznaczone, i choć przeczucia czasem dręczą złe, Ojciec Niebieski weźmie nas w obronę i znowu anioł zjawi się we śnie.
Piasek przysypał ślady do Betlejem, zabłądzić łatwo, trudny każdy krok. Tak mały mamo,
Tylko tę nadzieję, która rozjaśni nam codzienny mrok. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryj dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryj dziecię bezcenny ich skarb.